Dzisiaj sprawdzimy, czy zarost nas postarza, a jeśli tak, to jak dużą różnicę robi. Siemaneczko, z tej strony Podliński, witam Was w kolejnym odcinku. Kilka dni temu przeprowadziłem ankietę, kiedy jeszcze posiadałem trochę dłuższą brodę i zapytałem ludzi o to, na ile oceniają mój wiek. Teraz natomiast ogolę się na gładko i porównamy wyniki ankiety, zobaczymy, jak duża będzie różnica pomiędzy Łukaszem z brodą, a Łukaszem kompletnie ogolonym na gładko. Materiał powstał w wyniku współpracy z marką Braun, z którą to już od lat współpracuję i z którą dbamy o wasze zarosty, czy też gładką skórę. Sprawdźmy więc, ile lat, na ile lat ocenią mnie przechodnie.
dwadzieścia siedem.
Na trzydzieści.
dwadzieścia siedem.
trzydzieści jeden, trzydzieści dwa?
trzydzieści dwa.
Ja podejrzewam, że nie ma pan czterdzieści.
Czyli tak na oko ile pani myśli?
No trzydzieści osiem.
Tak trzydzieści dwa. Tak trzydzieści.
Okej, a ty?
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia dziewięć.
Eee, trzydzieści pięć.
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, dobra.
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, jak myślisz, ile mam lat?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć?
trzydzieści może?
Okej.
No, z takie trzydzieści jeden.
E, dwadzieścia siedem.
Bardzo dziękuję wszystkim za pomoc. Czas się ogolić i sprawdzić, ile wtedy ludzie będą dawali mi lat. W tym celu sięgam po golarkę z serii Braun dziewięć Pro Plus. Jest to eleganckie urządzenie klasy premium, które posłuży przez długie lata. Producent zapewnia, że skutecznie goli włoski przy każdym pociągnięciu, niezależnie od tego, czy jest to jednodniowy czy siedmiodniowy zarost. I faktycznie, golarka nie ma żadnych problemów z przecinaniem krótkiego zarostu, jednak ja poszedłem trochę dalej i sprawdziłem, jak radzi sobie także z tym dłuższym, czyli prawie dwutygodniowym zarostem. I moja reakcja pokazuje Wam, jak to działa. I potwierdzam, boki, które były około tygodniowym zarostem, znikały za jednym pociągnięciem, a ten długi i gęsty dwutygodniowy zarost potrzebował kilku dodatkowych pociągnięć. Więc jeśli na co dzień golisz się na gładko albo nosisz kilkudniowy zarost, ale czasami zdarza Ci się, że zapuścisz dłuższy, to możesz być spokojny, że ta golarka na pewno spełni Twoje oczekiwania. Cała magia dzieje się w głowicy, bo ona składa się z pięciu elementów golących Pro Shave. Są to dwie folie golące i dwa trymery przycinające dłuższy zarost, a także element Skin Guard, który chroni skórę przed podrażnieniami. Golarka została także wyposażona w dodatkowy Pro Trimmer z tyłu obudowy, który precyzyjnie przycina dłuższe włosy, ale także pomoże Wam konturować na przykład wąsy, pejsy, czy po prostu stylizować Wasz zarost. Jak widzicie, głowica jest ruchoma, odchyla się ona w zakresie czterdziestu stopni, dzięki czemu dopasowuje się do konturów twarzy i łatwiej jest tam się ogolić w trudno dostępnych miejscach. Folie golące przycinają włosy w granicy zero przecinek zero pięć milimetra, a więc naprawdę blisko skóry, a technologia AutoSense dostosowuje moc pracy urządzenia do gęstości zarostu, zapewniając więcej mocy w miejscach, w których zarost jest gęstszy i grubszy. Baza Smart Care Center to urządzenie sześć w jednym. Ładuje, czyści i suszy golarkę, optymalizuje wydajność ostrzy i chroni je, co dodatkowo wydłuża ich okres eksploatacji, a dodatkowo sama automatycznie dobiera program pielęgnacji golarki. Podsumowując, ta golarka jest prawdziwym sztosem i tak, jest to materiał reklamowy, ale wszystko, o czym Wam tutaj powiedziałem, jest prawdą i sprawdziłem to na swojej skórze. Jeśli więc szukacie eleganckiego urządzenia klasy premium, to jest to świetne urządzenie, które z ręką na sercu mogę Wam polecić. Jestem już I gładki. Ja czuję się zdecydowanie młodziej, ale sprawdźmy, jak ocenią mój wiek przechodnie. Dajcie znać w komentarzach, na ile waszym zdaniem wyglądam lat bez brody. Sprawdźmy, ile teraz będzie wynosiła średnia wieku, jaką będą dawać mi przechodnie. Waszym zdaniem mam lat po kolei?
dwadzieścia jeden. No dwadzieścia dwa.
dwadzieścia cztery.
A dwadzieścia cztery obecnie?
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy, tak?
Tak.
Dobra.
dwadzieścia siedem może?
dwadzieścia siedem?
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia pięć.
E, trzydzieści dwa.
dwadzieścia dziewięć.
trzydzieści siedem.
No takie dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, dobra, a ty?
Mm, dwadzieścia dwa.
dwadzieścia sześć.
No ja dam dwadzieścia osiem.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy wystąpili dzisiaj w moim odcinku, w mojej ankiecie, bo wiem, że nie każdy lubi występować przed kamerą, także raz jeszcze dzięki. Goląc się na gładko, odmłodniałem o niecałe cztery lata. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Dajcie łapkę w górę i komentarz. I widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!